Cześć, nadzieję z tej strony AKROS, odcinek z Vindictusa. Takie początkowe info, nie chcę mi się dalej grać tą postacią, tą klasą postaci. Przeniosę się na to, co walczy włócznią, zapomniałem jak się nazywa, jak zwykle coś na tan, tan, czy to ten, nie pamiętam. Zrobimy sobie jeszcze normalny odcineczek, mm, przejdziemy sobie jakieś tam dungeony, tam w ogóle przejść. O. Eee, tak. Hard. Jedziemy. Battle Prep. Tylko muszę sobie jeszcze wyekspić. Ma... Nie mam boostu do expa. Fuck! Mam nadzieję, że mam. Jak nie, to trudno. Ja będę musiał wyekspić ją parę kos tam porobię, zobaczę, wbije jakiś tam czterdziesty któryś level, może. Eee, żeby, kurde, nie było tego samego, o to chodzi. Jeszcze z tym craftowaniem tam dużo właśnie przedmiotów trzeba było. Nie ścieraj się, gro. Eee, dużo przedmiotów trzeba było właśnie, żeby coś wykraftować, co mnie też trochę mech było dla mnie. Mm, to kaczka w ogóle dźwięki wydaje, jak się ubije. Yeah. Coś mnie mówić? Mm, chyba nie. Lin się nazywa, Lin, przez dwa N. Znaczy przez dwa, <laughs> przez dwa N. L, N, N. Chyba. O, panowie z dzidami. Hey! How do you do? Ledwo go uniknąłem tego w ogóle. Um, grubszy ziomek, który pewnie i tak jest słaby. Powinien się rozgadać o postaci, co jak. Um, ta postać by mi się podobała, gdyby trochę mi nie popsuli skilli w niej. Na przykład jak gdy włączam ten miecz, mam jakiś teleport z dupy, którego nienawidzę. Wolę spamić moją kulką, a nie wiem jak to włączyć, ale to poza tym nie jedno z tych, bo mnie wkurza, że muszę grać, nie wiem, ile już, tak powiedzmy, że z dwadzieścia leveli. Gram bez żadnych nowych skilli, których mogę sobie fajnie używać. I to mnie najbardziej boli. Ciągle granie tymi samymi kombosami jest po prostu nudne. Tam otwarte jest. Eee, tak właśnie i tego właśnie nie chcę. Boom, bitch. What do you do? Let me see what you got. O, ognisko. Jakieś nowe dungeon w końcu. What? Nie trafiłem. Słuchajcie tam. Nie chciałem go podnosić. Nie spadnij. Hmm, wygląda na głębszą, jak jest. Ale dobra, nevermind. Nie mogę tam spaść i mogę zdechnąć przez to. Nie będę próbował, choć kusi. O! Lecisz, gościu? Au, au, au. O, wy tępe chujce. Hmm. Bum. Będzie wygodniej.
Okej. A, tutaj nie przejdę, tutaj trzeba mocno pójść z tego co pamiętam. E, dobra, wypijmy sobie potkę. W ogóle próbowałem zrobić e, rajd na sześć osób znowu, tylko że teraz jakiś był przejebany, na normalu nie dałem rady. Ej. No jakby nad przepaścić ten most stworzył. E, było zbyt przejebane, ale na pewno ten rajd by szło przejść mniej osób, jak ten. Jak się bo strasznie bosek przewalony. przewalony. No jak zawsze było strasznie easy, ale bosek był tak wykurwiony, przejebany. To coś nowego. Nietoperze? O nie, glizy. No i teraz to użyję. Bang, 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 bitch. Ło, unik, unik, kamehame mi rabia, halalala. O fuck, jeszcze plujesz i się kręcisz się? Nie, nie, nie. Fuck sake, no! Ja pierdolę, dobra, bo zaraz ginę, boję się, nie chcę tego przechodzić od nowa. Ej, o ty jeszcze żyjesz. Overkill, dobra. Teraz ty, o nie mam, nie mam many, fajnie. Zawsze lubię nie mieć many. Zrobiłem unik! A, właśnie, wolne uniki mam. Nie zdziwię się, jak to będą najwolniejsze w każdej klasie, bo strasznie są powolne te uniki. Bolą mnie w chuj! Tak jak ten bosek. Unik! Kurwa! Jak mam unikać twoich ataków, gdy ich nie można unikać? Ojo! O, zabiję go. O kurwa, dobra, żyje, nie żyje, znaczy. To nie był koniec? <laughs> Fuck. No nieważne. Zbierajmy itemy, wyleczmy się. Do finałowego bossa, gdziekolwiek on jest. Jest chyba przejść na następny poziom, tak. O kurwa, dobra, będę miał przejebanego boska, prawdopodobnie. Mam nadzieję, że nie. Bo nie chcę od nowa tego przychodzić. Nie za bardzo mi się to widzi. O, ja mam mało potów, tak, też można to... To jest trochę ważne. Działa jeszcze jeden. O, okej. Okay. Chociaż czekaj, co to było za takie czerwone te? Nie wiem, dobra, nieważne. I to jeszcze dwadzieścia pięć sekund, szybko następny poziom, może jeszcze zabiję kogoś palladinosem. Lecz paladynem bym chyba zdechnął, co bardzo ciekawe. Głupie mapki były strasznie. Sekund, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Coś tu jeszcze da się poklikać, co? Dobra. Kajmy coś. Jeszcze trochę, jeszcze trochę się mogę pobić. O, shit, pod, po, pal, palił się. Nie widzę go kompletnie, no dobra.
O kurde, wyłączył mi się palany, musiałem się zatrzymać, a akurat odpoczywał ziomuś i go mogłem klepać ile chcę. Niesprawiedliwością żyję. Łopopo. O. Okej, okej. O, patrzcie, jakie ładne ujęcie. O, teleportacja. <laughs> Moonwalk do tyłu. Jedziemy. <laughs> O, kurczę, co to miało być? Fajnie wyglądało. Dang, dang. Okej. Wow, itemki wszędzie się rozsypują znikąd. Wszędzie znikąd. O, tam jest dzbanek. Jedziemy po niego. Okej, nie było tych zielonych tych. To było dziwne. Ogień mnie bije? Chyba nie. Przy ognisku mamy niby odzyskać zdrowie, tak? Tak to było? W sensie, że przy własnym skraftowanym, ale myślałem, że też zadziała na ten zwykły. To jest trochę niemożliwe. Szkoda. No, zbierać się item szybciej. Jezu, tak, to jest za długi ekran, to ja mnie szaleje. Jak ja mogę to przewinąć? Wszystkie moje itemy są zniszczone. To też, też trochę ważne. Ej, tam idź. Czemu się stabowała postać? Ile expa? Dużo. Nie aż tak dużo. Save screenshot, boom, close, return to town. Pewnie sobie będę wracał do tej postaci, ale mam ochotę na razie nią grać. Mm, dobra, oddajmy te dziennik jakiś tam znalazłem ponoć. Tam jednym tym questie miałem znaleźć. I do innej jeszcze mogę wpaść. Chętnie wejdę. Ciekawe ma A P. Bo otwieram jakieś tam kapsuły chyba. Z A P. Tak, dwie muzyki się zmiksowały. To jest takie fajne. dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy expa to jest normalny exp. trzysta siedemdziesiąt osiem, mam coś do otwarcia? Niezbyt. I Vivipa, Vivipa. Vivipa, tak, mam teraz zwykłego Vivipa i jest jeszcze Vivip. Ale no cóż. Queen, rozmawiaj ze mną. Nie, chcę z tobą, chcę z nią rozmawiać. Chyba, tak. trzysta osiemnaście tysięcy exp w ogóle dostałem z jakiegoś questa, więc sweet. Okej, o właśnie, te, te crafting sobie wybrałem, te weapon smithing. Do crafcenia broni. To ja mogę sobie crafcić, co tam chcę, czego nie chcę. W sumie nie wiem, co będzie w tym lepsze w tym craftowaniu. Jeszcze tam miałem, nie wiem jak się uczy tego craftowania, poczytałem, ale na Wikipedii chuja pisze o tym craftowaniu, tylko gdzie mogę znaleźć typka, u którego mogę nauczyć się craftować, w sumie tylko tyle napisałem. Nie, nie napisali jak rozwijać, zgaduję, że trzeba właśnie craftować. Tylko że nie wiem, zdobędziemy recepty czy coś? Mam nadzieję, bo jak nie, to trochę mech. Our hero, tam jest quest, Madness. Let's go. Fuck you. Chciałem iść. Gdzieś tu miałem jeszcze chyba iść, co nie? Forge. I outpost. Okej, okej. Idziemy, dawajcie. W ogóle jak moja postać zbroja jest tak niepraktyczna.
To jest masakra. Jak ona by otrzymała... Tak masz. Cios po nogach, to jej tych nóg już nie biło. dwa na dziesięć taka zbroja, nie? Chyba, nie wiem, to kolczuga jest taka. O, to jest dziewiąty level, sweet. Tylko pięćdziesiąty. Może sobie bijesz ten pięćdziesiąty? Jakoś, nie no, niech raczej już nie zdąży. Chociaż czterdzieści procent expa, jakiś tam dungeonik, questik się zrobi. Ej, jeszcze więcej expa, nie, no ale czterdzieści procent, fuck. Po prostu z opóźnieniem to napisał. E, Gwyn, gadaj ze mną, dawaj expa. <laughs> Bardzo bym wdzięczny, gdybyś mi dał expa. Exit the menu. Nie, to nie ta gra. T-World i Happy Wheels tak gadał ciągle. Exit the menu. Magic Potion. Bryn i Nail. Nelly, baka, jakiś brotherhood chciał mnie zabić. Pewnie byśmy go nie zabili, tak, tak. W Boże Paladyna i tego drugiego czarnego rycerza, czy jak tam było. O, na stówę byśmy nie zabili tego, znaczy na stówę, może nie na stówę, ale raczej byśmy go nie zabili, bo z tym się chyba fabuła ciągnie, nie? I nie było, eee, u, dziu, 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 powiedz, że zabiłeś, a ja zniknę, czy coś w tym stylu, może sobie usiąść. Jest wszystko pogadane? Tak. Yo, Rafael, teraz Rafael. Rafael? Czytam dobrze. Okej. Okay. Dajmy sobie boosta, bo chyba tu mam. Boom. Otwórzmy sobie to. To dostanę właśnie to, żeby było na... To jest. Eee, mam lepszy. Co za książka była? Nie dla mnie. Fajnie. O. Eee, dobra, teraz. Yeti King jest coś? Jest. Madness to co to jest? O, to dalej będzie coś Madness. To Yeti King robimy. Na hardzie jedziemy. Tak. Na hardzie. A jak się w ogóle nie zrobi dungeona i użyje się w dungeonie Paladyna, to się ten odnawia się chyba Paladyn. Tego co wiem z moich obserwacji. Bo tak było w sumie. Użyłem Paladyna, przegrałem dungeona. Ten rajd co wtedy robiłem, to właśnie przejebałem. E, przegrałem go, weszłem do innego dungeona i znowu miałem Paladyna, mogłem użyć. Go wtedy użyłem, no też bym padł. <laughs> Strasznie przydatny jest ten Paladyn. Bardzo fajna umiejętność. Mogłem pokwakać kaczką, ale jednak nie. Miałem. I ten uczuć, gdy masz herbatę, tak postoisz pół godziny i nagle orientujesz się, że jest już zimno. Nienawidzę tego. Jo, jetosy! Zginiecie w pizdu. O, patrzcie na tego, jaki kozak.
M. Inaczej dam. O, oh, fuck, do kapa. Polska trudna język, bitch. Naucz się go lepiej. A, szkulkę. Bije się trochę jeszcze, bo widzę, że nie masz dosyć. Fuck you! Nie rzucaj we mnie klockami Lego. Dobra. Koniec? Nope. Jeden przyjaciel. A, zginął. Potężne ataki mam. sześćset damage'a. Z tym potem przynajmniej. A, zapomniałem sobie odnowić poty. Co będzie Epic Enchantment Stone. To dość przydatne pewnie będzie. Do craftingu oczywiście. Lecimy dalej. Salomik między lodami. A cisza była. Cisza w ogóle nie, pod... nie pomaga mi się wczuć dungeon. Au, au, fuck you i twoje Lego, ep się. O, co ja teraz zrobić? Jest jakiś dźwięk, jest, co wy robicie, goście? Dobrze? Halo, bolo, szybko. O, oni w ogóle... Nie, to posuń się, no. <laughs> Frajerzy. Idziemy dalej. Bitch, please. I'm too good for you. Jo, Yeti. O, nie mam zasięgu. Nieważne, nie potrzebuję zasięgu. Nie! Okej. O, coś ze mną było? Nie, to zwłok. Spoko. Tam w ogóle coś było. Jakieś czerwone kreska, chyba przeciwnicy, których tam nie zabiłem, bo spadli na dół mostu. Myślałem, że jak oni będą stali przy tych, tych barierach mostu, oni rozwalą te bariery i <laughs> wejdą na most, ale jednak Yeti są tępe jak but. Yeti są bardzo. Nie, on rzuca Lego znowu. Fuck you, you piece of shit, crap. I też gin. O, się, ale go wjebał. Dobra. A. O, ja pamiętam tego. On glitchuje. On glitchuje właśnie, że on może bić, mimo że... O, właśnie tak glitchuje. O, nie mogę już, no tak, bo zrobiłem tam tego dungeona. To jak? Przejebię sobie dungeona teraz? Ja pierdolę. Dobra. Big damage, big damage, nie! Nie glitchuj mnie, kurwa! Fuck. No to chuj ci w dupę. Przegrałem dungeona. Kochany mobek, bosek. Moje uniki są tak kurwa wolne, że to jest jakaś patologia. Jeszcze coś napisałem na czacie. Wyślij.
Jestem wkurwiony właśnie. Dobra, dawaj, return town. Fuck you, Dungeon. Jebana postać. W wolnych uników nie mogliście leć, co? Uff. Lepiej, dobra. Fuck you, game. Mm. Dobra, zróbmy go na normalnym w takim razie. Nie chcę się irytować zbyt bardzo, bo pierdolne. Nie będę grał w to. No toć wybrałem przed chwilą! By nie mógł ustalić poziom trudności, gdybym nie wybrał, gro. Ja pierdolę. No. Mm. Fuck my life. Dobra, spokój, AKROS, jest dobrze. Potrzebuję mieć handle jakieś, żeby się wyżywać złą energię. <laughs> Na mięśnie trzeba ją przekształcić. Będzie lepiej. Kurwa, to mam ochotę w coś przyjebać. Takie handle by mi pomogły. W tym. Ja mówię, ten naszyjnik w ogóle. Chujowy w sumie, nie podoba mi się w ogóle. Jak te rzeczy wystrzeliwują. Jeszcze. Fuck, nie udało. Dobra, no normalnie sobie zróbmy. Mm. Gdyby nie ten boss, jakby na luzie zrobił ten dungeon. Ale to, że mój nick są wolne i on może mnie atakować, gdy ja leżę na ziemi, no to już inna kwestia. Jest overkill w sumie tysiąc sto. I się je. Kulka, wracaj. Do niego. Perfekt. Um. Coś mi tu nie grało przez chwilę, bo tam moby chyba jakiś pożar, ale zniknął. No nieważne. Nieważne. O, jeszcze mam tego powiedziałem, co mi daje tysiąc H P i te różne bariery. Bez tego ja bym kompletnie padł już dawno. Wczoraj. White Yeti Man. Co to kurwa? Fuck you. Z robaków. Lubię insektów. Zwykle zabijam. No cóż. Im to kiedyś odpłaci. <laughs> Wątpię. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. Dobra, panie V I P, idziemy. Idziemy zabić teraz tego skurwibąka, który mnie zajebał. Ach. Naprawdę jestem zły. Już mnie normalnie niesie zaraz. Jakbym grał w Overwatcha. O właśnie, może to jest dobre porównanie. Jestem zły, jakbym grał w Overwatcha. Nie ma sprawy. Nic się nie stało. <laughs> Co tu robisz, koleś? Nie spadniesz, co?
No serio? Masz, dobra, zdechnij z tego. Nie musiałem tak robić, ale zdech. Dobra, jebać ten item, nie potrzebuję go. Na pewno. To jest coś dobrego, który robi jeden procent dungeon, <laughs> który ma przez... Zwykle jak się omija jakiś tam coś dobrego jest. Mimo że, wiadomo, tak, może jakiś tewek, który miał, wiadomo, jeden procent na drop, jeden procent na dropa, nie? Ja takie w ogóle wątpię w to. No nic nie robię. Idziemy dalej. Muszę się zemścić. Szmaciarza. Kurwi. Zły. Zajebać. Ech. Jego ataki są tak kurwa przejebane. Jak oddaszujesz z niego, to on na ciebie skacze, a jak jesteś blisko niego, to on po prostu cię zabija. A jeszcze trochę dalej, no tak. Jebać twoje Lego! Okej. A to można ich tu pogliczować, boom. No cię go nie zahaczyło, no bo po co? Okej. Okay. Full many. Jest to fajne. Wszystko. Sweet. Idziemy na bossa. Rozjebać tego dziada. Well Balanced Enchanted Scroll. jeden przecinek dwa miliona. O kurwa, to jakiś inny dungeon się zrobił znowu. O, pamiętam to. Teraz! Żebym tu damage zrobię, jak tego nie uniknę. Po tych trzech pójdę. Niektóre są tak szybkie, niektóre są tak powolne. O. Wow. Jeszcze dalej. Come on, come on, come on. Sweet. U, udało się. W tą stronę. Au. dziewięć damage, jak śmiesz. Co mi to mnie? Ja się zabiłem. Biją. Fuck my life, co? Teraz gorzej mi idzie chyba Vindictus. Mmm. Co? Co to było? What? Co to był za napis? Proszę spróbować trochę... Proszę poczekać, napisał. Proszę poczekać chwilę. Szlak serwera był? <laughs> O to chodzi? Możliwe. Dobra, przejdźmy tu, jeśli dam radę jakoś, kurde. E, daj mi iść, gro. Dzięki. Więcej uników robić, mieć życie, być świętym. Wtedy będzie ok.
Świetnie. Moja ta się jeszcze zlurowała na jakiejś zadupie. Co ty gościu odwalasz? To na normalie jest słaby, to aż żal go zabije. Mogę przywołać jakąś moją kulkę teraz, bo nie jestem pewien. Mogę tylko się do niej tepać, a przywołać coś już nie bardzo. O, teraz mogę użyć tak. To był miniboss. Co? Jak długi jest ten dungeon? Okej, to trochę się zdziwiłem teraz. Nie spodziewałem się, że to będzie tylko miniboss. No już miniboss. Nie, bo wcześniej... A, no tak, wcześniej ja też miałem minibossa, te trzy glizdy z ziemi. No tak. To powinien być boss teraz, bo ten dungeon chyba był zbyt długi, jakby jeszcze następna lokacja była. Powiedzmy, że mam rację, bo nie jestem pewien. Wygląda tak ładnie. O! Ja robię ten sam dungeon na pewno? Ile no mam ten sam dungeon? <laughs> Nie jestem dość pewien teraz. O oh, fuck. Zaczyna się. Ło. Come. Możesz ogłu... Ma w ogóle ogłuszenie? O, glitchą mnie dalej, tak. Świetny, świetny się mobek, bardzo dobry się mobek. Mogłeś przestać dup... <laughs> Nie mogę wstać! Teraz albo nigdy. No. Dobra, po mnie. Skok jeszcze z piętnaście zrobi. Gdzie mi to rzuciła? Jak to tak? Zapomniałem, to jest teraz taki pozmieniany. Dawaj! <laughs> To był najgorszy dungeon, jaki grałem w życiu chyba. Albo najbardziej wkurzający. Ja pierdzielę. Udało się. Nie wierzę w to. Nobek, który może ci bić na ziemię. Ciągle może bić na ziemię, ale jak można nas przewrócić i bić. Co jest bez sensu. Straciłem pół H P bez kontroli nad postacią. To dopiero fajny, fajny dungeon. Żeby on jeszcze był mniejszy damage, to wtedy bym zrozumiał jakoś to, ale on bije pół H P na hita prawie. Ech. Fuck you, jebany gorylo, yeti, coś. Jestem zły. Co, cały kół zniszczony? Nie, trochę tylko. Superior Cloth. Okej, może coś dobrego to jest. Wątpię, to to powinno do kraftowania jakiś shit.
sto czterdzieści tysięcy. siedemdziesiąt pięć A P. <clears throat> Okej. Why casual is more fun than ranked? Rainbow Six Siege Highlights. Nie wiem. <clears throat> Bo to casual nie trzeba się spinać, tak samo działają rankedy w Overwatchu. Szybkiego sobie grać for fun, a rank na rankedzie trzeba spinać dupę, dlatego nie lubię grać rankedy. Okej, spoko, fajnie, dawajcie prezenta. Dawajcie jeszcze jednego prezenta. O, pięćdziesiąt biłem, heee. Coś dobrego dostanę z tego powodu? Seta? Ech, light armor, heavy armor? To idzie do siebie? Co? Czy co? Heavy, dobra, ulepszę heavy, bo tam są trzy na heavy. Equipment, heavy armor, boom. No jakie to miało być? A teraz light armor na B. Okej. Będziemy teraz tak spamić ciągle. Co to jest? Gorsze. A to? Lepsze. U, jakie ładne. Uhuhu. Mm. To się nazywa fajny hełm. Spodnie jakieś normalne, sweets. Ten sam hełm. Tutaj dużo inta mi to zabierze, ale będę miał większe resy. Bierem to. Holy moly, ale zawaliście. <laughs> Dla samego wyglądu podnosi tego seta. <laughs> Nice. Co to w ogóle... Co to mi daje? D F siła. Spodnie? D F zręczność. To jest taki duposet, mam rozumieć? Chyba ja. God damn it. Za duże resy daje, żeby ten, żeby ja go olał. Możliwe, żebym teraz olał tego seta. Więc mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie ten dungeon robiłem ostatnio, bo coś nie mam tego, co miałem znaleźć. No ale cóż, do zobaczenia. A nie, dodałem się, że to nieważne, nieważne. Nie było temat, nie było pytania. Cóż, siemanko, do widzenia, cześć.